Subiekt nexo, nexo Pro, KSeF. Wykazywanie form płatności jako inna z opisem słownym. W parametrach KSeF dostępna jest możliwość opcjonalnego wykazywania form płatności jako inna z opisem zawierającym nazwy form płatności z dokumentu oddzielone przecinkiem. Domyślnie program uwzględnia słownik płatności ze schematu KSeF wraz z opisem w przypadku, gdy jest więcej niż jedna forma płatności, na przykład gotówka i karta. Wystawienie faktury z wieloma formami płatności znajdzie swoje odzwierciedlenie w e-fakturze. Formy płatności można sprawdzić także w X M L-owej postaci e-faktury.